No siemano ludziksy, mamy pierwszą miejscówkę, witam wszystkich bardzo serdecznie, zdróweczka. Jest ciepły dzień, mamy ciepłą pogodę dzisiaj. No i co? Kontenery takie już parę zrobiłem, tutaj taka miejscówka, były dwie reklamówki, jedna tu i druga, i druga tu jeszcze ją wezmę. Nie wiem, co w tej jest, ale i zacząłem zabawki, myślałem, szukałem figurek, wiecie? Zacząłem tą robić i wyskoczył ten, nie wiem, co to jest, nie świeżak, nie słodziak, ale też wygląda z tej serii jakiejś. I słuchajcie, jak wyskoczył już taki aparat, to zacząłem nagrywać, prawda? To zacząłem nagrywać, jak wyskoczył aparacik. Patrzcie, premier normalnie ciężki jest, fajny taki, masywny, nie jakiś taki ten. Dlatego jak najbardziej premiera tego e, weźmiemy. I co jeszcze tu dalej wy, wyniknie? Tutaj jakiś kwiatek, cały blat mamy tym razem. Nie ma zabawek, figurek nie ma. A tu sprawdzimy. Sprawdzimy, nie wiem. To zobaczymy. Chcę z wami zobaczyć to, czy tu coś nie będzie komisyjnie. Ekspresso jakieś, nie ma. Maskotki ratujemy. Maskotki, trzeba jakieś, jakąś reklamówkę yy, załatwić pierw. Może stąd tu zobaczymy rzeczy. Patrzcie, co jest. Czy się rozłączamy i chcecie to zrobić. Wiatraczek, jakieś kajdanki, bo tu może nic nie być. I chcecie to zrobić komisyjnie, jak coś. Dobra, jak coś będzie, to się z wami połączę. No, jeszcze taki konik wyskoczył, prawda? Konik wyskoczył. I patrzcie, mega taka czapa, ty normalnie. Taka czapa wyskoczyła, że jak ją przymierzę, to zobaczcie. Mega, nie? Jak wyglądam? Fajna, bieli czapę. Mega, nie? Bieli czapę. Oczywiście. I lecimy dalej. Bierzemy pierwszy swój depozycik i lecimy dalej. A, jeszcze aparat. Kurczę, aparacie bym zapomniał. O premierze. Jeszcze prem, premier. Także taki, taki na razie depozyt. I lecimy sobie. A ja nie wiem, a ja nie wiem, bo mamy tutaj następną miejscówkę. Zobaczcie sobie sami, co robicie. Jest wieczór, noc, godzina gdzieś z dwudziesta. Już niech sprawdzę, poczekajcie, ja sprawdzę, ja sprawdzę, żeby, żeby nikogo nie skłamać. Sam jestem ciekaw, bo tak dużo rozbieżności nie może być. dwudziesta druga pięćdziesiąt dwa. Także dobra, dwudziesta druga pięćdziesiąt dwa. Lecimy z tematem. Eee, któryś tam z kolei hasiok, zaczynamy eee, dalsze poszukiwania. Patrzcie, te same buty ze wczoraj. Doszedł tylko ten worek. Doszedł ten worek, a w worku co? Patrzcie. Piękne ubrania. Jaka firma? Eee, Tu wam pokażę. Mojito. Mojito, także fajne, fajne, fajna taka katanka, koszulka, mojito. Drogie panie, to chyba dla was. Bardziej zobaczcie sobie. Lecimy dalej, tu mojito. Tutaj patrzcie. Piękna skóra. Piękna skóra, normalnie tylko jakiej firmy? Only. Skóra Only'ego. Tutaj nic, rękawy najważniejsze dla mnie. Rękawy sztos. Rękawy sprawdzamy. Rękawy sztos, dobra. No to co, skórka Only'ego. Bieli. Ja już tu przepasam sobie bieli. Co dalej? Jakie rzeczy będą, to się z wami na pewno połączę. No bo są, widzicie, no cały czas jakieś fajne rzeczy. To, to też wygląda materiał dobry. Coś będzie dobrego. Ta. H i M. Taka, taka bluzeczka. Taka bluzeczka H i M, taki materiał. Panie wtajemniczone już wiedzą, o co chodzi. Także można było przebierać. Można poprzebierać, popatrzeć, to też będzie fajne, tak? Coś czuję? Tak, bo to spódniczka, to zawsze będzie jakiś... Zaraz tutaj nazwa, czy nie będzie? Jest. O, mówiłem. Ja się nie mylę w tych sprawach. Zara Collection. Zara Collection. Także Zara Collection. Taka spódniczka. Nie wiem, koszulka. Tylko wyprasować i świeża, pachnąca jak nowa. Bieli. Tu już mamy nasze rzeczy. Bieli dalej. Co bierzecie dalej? Co chcecie coś jeszcze? Ten sweterek do mnie nie przemawia. Kurczę, tylko nie to. Tylko nie Zara Collection. Dobra, są inne rzeczy. Są na pewno, jest mnóstwo rzeczy. Patrzcie, spódniczki, sukienki. Ja tego wam nie będę też wszystkiego pokazywał, każdego rzeczy. Patrzcie, jaka sukiena. Co zła? Patrzcie, mojito. Zła sukiena. Taka sukiena to kosztuje sto złotych w kwiaty, w ogóle piękna, czy ile? sto pięćdziesiąt, dwieście. Piękna sukiena na takie dwa ramionczka, o, widzicie? No, także drogie panie, rozmiar nie będę mówił, trzydzieści osiem. Ja już to zabieli. Co dalej? Trochę tego jest, tutaj będzie do przebierania. Patrzcie, następna tutaj. To będzie fajne, coś czuję. To będzie fajna bluza. Jaka bluza? Jaka bluza, jaka bluza? To jest marynareczka. Marynareczka. Zobaczcie.
Rezerwat. Rezerwat, piękna marynara, taka kurczak nowa dosłownie. Jak nowa marynara rezerwat. Oczywiście, że bieli. Tu wszystko bieli. Ja bym wziął tą całą torbę i się nawet nie patrzył, nie podsumowywał. Patrzcie. Trapet Paul. Spoko spodnie, nie? Trapet Paula. Co to jeszcze jest? No fajne rzeczy. Cała, całe wypchane w tym patrzcie. To się wysypuje na pęczki. To będzie fajne. Fajna spódniczka, bo już wiem, znam się na premiumach. To będzie coś dobrego. Tak. Bebe. Lebe. Lebe plus. Fajna taka niebieska spódnica, suknia, że tak powiem. Nie, spodnie takie. Ty, takie spodnie fajne. Lebe eleganckie. Bierzemy. No już cały wypchany tymi, że tak powiem, tymi rzeczami. Tutaj jestem, zobaczcie sobie. No i co, lecimy dalej? Lecimy dalej. Powiem wam tak, ja to wszystko biorę. Wszystko biorę, to patrzcie, ile tu rzeczy mam. Ojej, ile tego jest, no nie wiem, to trzeba jakoś zapakować, ile zebrałem, patrzcie. To spódnice, spodnie, wszystko, skóry. Kurczę, co z tym zrobić? Patrzcie, a tu jeszcze takie coś w ogóle wyskakuje. Ojej, ktoś tu wyrzucił coś, jakiś taki depozyt. Zobaczcie, dwie torby Psi Patrol, eleganckie. Dwie torby eleganckie, nowe z Psi Patrolu, taki na taki zamek. Fajne. Oczywiście, że bieli. Oczywiście, że bieli w środku na kanapki, czy na co tam. Oczywiście, że bieli ten podwójny, podwójny dublet, dosłownie. Fajne torebki też bieli. Torby też bieli. Co jeszcze bieli? Co tu jeszcze jest ciekawego? Zobaczcie, o, jaka fajna torebeczka. Patrzcie. Stan igła. Stan igła, że tak powiem. Pewnie, czemu nie? Czemu nie? Bieli, co jeszcze bieli? Co chcecie? Taka imprezka, taka w ogóle okolica. Co robicie o tej godzinie? Co za... Co to będzie? Coś fajnego pewnie. Jakiś Zara czy co? Tym razem zaraz będzie. Nie mogę znaleźć metki, nie wiem co to jest. Nie chcę przeciągać. Nie ma to chyba metki. Nie ma, więc nie bierzemy nic, co nie ma metki. Patrz, jaki kur... Co to będzie, kurczak? No bierzmy tą głowę. Co to jest, ty? Takie w ogóle fajne. Fajne. Nie wiem, co to jest.
Ale fajne. Co tu jest? Też fajne, drugi taki ziomek. Co dalej? Bajki. Angielski słownik obrazkowy. Ile to? No fajny. Słownik do angielskiego obrazkowy. Bieli. Bieli słownik. Czy to domek mysi? Dokąd idzie mysia? Śpiąca królewna też? Pa, trzy D normalnie, bieli. Dobra. <clears throat> To bieli. Patrzcie, ile bieli rzeczy. Z pierwszej miejscówki ja muszę to wszystko zapakować. Lecimy dalej. I tu nie wiadomo, co jeszcze wyjdzie z tej torby z rzeczami. Bo tu masz torbę z rzeczami, no, pod spodem. No, tu zorganizowałem karton, pakuję kolejne rzeczy, patrzcie. Spodnie, stanęliśmy na tym, tak? Tu już jakaś znowu, nie wiem, co to, osio, taka fajna. O, przyda się jak nowa, pachnąca. Zobaczcie, spódniczka na lewą stronę oczywiście. Tutaj spodnie, Tom Tailor, jak nowe. Trzeba je tylko wyprasować. Patrzcie, ale nogawki, patrzcie po nogawkach zawsze. Nienoszone. Nienoszone nogawki. Także ok, Tom Taylory. Tutaj pakuję dalej. Następne są Calzedonie. Patrzcie, jakie piękne brązowe Calzedonie. Patrzcie, jak nowe. Jak nowe dosłownie, zobaczcie. Jak nowe spodnie. Wszystko w kancik. Rozmiary pozdrawiam M. Calzedonie niech lecą też. Stąd dalej, stąd dalej wyciągam te z tą jaskinia z takich rzeczy, że jak to z wami się nie podzielić z tym. No cały czas tak miałem, to też się chcę z wami tym podzielić, bo nie nagrywałem ciuchów, ale rzeczywiście fajne wyskakują te ciuchy. Dlatego dlaczego miałbym się z wami tym nie podzielić, tymi informacjami. Biustonoszy nie zbieramy. Tu to też nie zbieramy. To może być fajne jeszcze. Ja już poznaję premiumki. Co to za spódniczka, czy co? H i M, bereszka. No gdzie jest to? O, jest. Widzę już nazwę. Esmara.
Esmara. Taka, że tak powiem, o, patrzcie, bluzeczka. Esmary. Panie, patrzcie, ile ciuszków premium. Esmary same, same, same najlepsze ciuszki. A tu co mamy? Też coś będzie. Bo jak tak to o. Orsay. Orsay, spódniczka Orseya. Bieli. Bieli spódniczka Orseya. Co dalej mamy? Same biustonosze. Biustonosze, a są jakieś firmy w ogóle? Profesjonalne nie ma, to nie bierzemy no. Chyba że jakieś firmy, no nie? Ludzie, dobra, nie ma. Dobra, tego co? A to? Mody... Dobra, te dwa miałem wziąć psi patrole jeszcze. To i to są nasze pierwsze. To są nasze pierwsze znaleziska, ludzie. Lecimy dalej. To normalnie lecimy dyliżansem, jak za starych, jak za starych dobrych czasów, no nie? A, lecimy normalnie, lecimy, lecimy na nockę, dwudziesta trzecia dwadzieścia trzy i lecimy, lecę z wami jak najbardziej, jak najbardziej, żeby lecieć z wami na poszukiwania, to jak najbardziej jestem za, jak najbardziej jestem za i lecimy dalej dyliżansem normalnie, co u nas? Otworzą się drzwi, czy się nie otworzą normalnie, się nie otwierają normalnie, tam. To się otwiera normalnie. O. Lecimy dalej. Lecimy, lecimy, lecimy do innego wymiaru, do czasoprzestrzeni. Obu- obudźcie mnie, jak już będzie ten przystanek z hasiokami normalnie. Ja. Ja, normalnie. Lecimy, lecimy. Lecimy bloki, hasioki, osiedla. O, patrzcie, jak ładnie zawinięte w tą folię było. Odfoliowałem, a tutaj patrzcie. Mamy biżuterię. Łańcuszek ty może srebrny. Złoty, nie, nie za bardzo. No ale jest, taki już na dzień dobry. Ja wam to pokazać, kurczę, te biżuteria, te ubrania to zawsze takie nieporęczne. Tu wam pokażę. O.
Nie położy się. No. Chcę wam pokazać, widzicie? Coś takiego. Fajny łańcuch. Następny jest jaki taki z taką, ale nie wiem. No nie jest to złoto, na razie nie będzie złoto. Nie mam przeczucia, ale że będzie złoto, srebro, ale ładne, ty patrzcie, to fajne. To ciekawe, patrzcie, taki wisior i na wisiorze taki, takie coś, ciężkie, taki fajny wisiorek. Wam powiem. Nie ma prób żadnych? Nie, nie ma. Ale ciekawe, naprawdę bardzo ciekawy. Bardzo fajny. I tu takie coś też na końcu. Coś takiego. Fajne. A, spadło. Dobra, tu będę wrzucał wszędzie do tego, bo to wszystko z jednego depozytu. To też ma zaczep? Ma. A tu? Ma, można zaczepiać. Sprawdźmy, co tu dalej jest komisyjnie. Czy coś fajnego zobaczymy. Coś takiego. Ma zaczep? Nie ma. Coś takiego. No weźmiemy. Co mamy zrobić, nie? Bieli, patrzcie, ile biżuterii. Dawaj. Chociaż nie jest to złoto na razie, ani srebro, ale może, może, kto wie, zaraz. Co to jest? Tu mamy taki kolczyk fajny. Bieli. Następny łańcuszek może będzie srebrny. Co wy na to? Łańcuszek srebrny? Chyba też. Nie wiem, bierzemy to. Potem sprawdzimy. Jak coś dalej. Tu już dalej nic nie ma. Co to jest? Golden skin. O, maska na twarz. Cała maska. Ty ładnie, cała maska na twarz. Bieli tą maskę. Coś jeszcze? O, tu coś jeszcze. Taki, taki jakiś dziwny przedmiot. Z tej biżuterii. No i co? Coś będzie, to się z wami połączę. Na razie tyle, tyle i tyle. Lecimy dalej. Co złowiliśmy razem, wspólne komisyjnie.
Taka miejscówka następna. Co to? Nie wiem, co to jest. Nie wiem. Ale tutaj w tym były... Może tu dalej są koszule jakieś świetne. Powiem wam, nie zdziwiłbym się. I chyba tak jest. Jaka to firma tych koszul? Tu będzie gdzieś? Nexty. Ty no kurczę, koszula Nexta, powiem wam. Też nie głupi pomysł. Jedna. Tu co jest? Bluza jakaś. A bluza czego? Fajna bluza. Niebieska. Powiem wam, czego to bluza jest. No dobra. A tu czego ta koszula? Czego ta reszta koszul? Następna koszula. Legawiota. Fajne koszule chyba. Tu jaka dalej? Pewnie jakiś następny sztos. Nie ma, nie ma w tej. Next. Eee, co to jest? Jest coś ciekawego? Pełno tych kurczę ubranek. O, sweterek fajny. Jack and Jones. Powiem wam. Fajny sweterek. Bieli sweterek, ja wezmę. Jack and Jonesa, a tu dalej co? Koszula jakaś. Ale te patrzcie, buty dwa. Adidasy. W świetnym stanie, idealny. Jak nowe, patrz. Rozmiary pozdrawiamy, nie wiem. Nie jest napisane, ale jak nowe. Jak nowe dwa buciki. Adidaska. Patrzcie sami. Fajny strzał. Zero rozdarć, zero jakichkolwiek uchybień. Języki wspaniałe. Zobaczcie, jakie wspaniałe języki. Ze wspaniałymi logami Adidas. Wspaniałość. Bieli. Fajne buciki. Mhm.
Następny kontenerek, następne przygody nasze, to już nie będę wam pokazywał. Następne sukienki sobie wybrałem tutaj, e, wybrałem sobie tutaj Dorothy Perkins, fajną taką, powiem wam, na drugą stronę jest przełożona, ale by była taka sukienka Dorothy Perkins. To jest Georgia. Nie wiem, czy wam się podoba, czy nie, ale biorę ubrania premium. Georgia taka. No. Sukienka. No i co? I takie dziwne coś. Nie wiem, drewniane. Drewniane, nie wiem, podstawka do czegoś, do czego to może służyć, nie wiem. Napiszcie w komentarzach, do czego to może służyć. Taka drewniana podstaweczka. Nie wiem, patrzcie. Fajne takie drewienko, ale podstawka taka fajna. Ręcznie malowane te kwiaty widać. Powiem wam, jest to ręcznie malowana robota, to nie jest jakaś naklejka. Także dlatego fajna rzecz. Fajna rzecz, jak najbardziej bierze. Lecimy dalej. Na kolorowo już coraz bardziej. No ja sobie z tymi rzeczami swoimi już lecę tutaj, prawda? Dalej. Eee, a tutaj patrzcie, takie coś. I co to jest w ogóle? Taka klatka? Nie wiem, klatka? Co to jest w ogóle? Dziwne, z takim siedziskiem. Można to otworzyć. Podpisane nie jest. Nie wiem, może to tak. Bardziej tak i tak. Ta klatka, ty. Klatka dla papugi, czy dlaczego? Coś takiego, nie? Co to może być? No to pomóżcie, pomóżcie dojść do tego. Co to może być? Klatka, no może jakiś papuga czy coś? Przyda się to komuś. Lecimy dalej. To musimy niestety wysypać. Sprawdzić, czy jest czyste. Schować nasze panciory, ubranka. Ubranka też. No co? Tam nic nie ma. I lecimy dalej.
Taka miejscówka następna, witam na kolejnej. Taka sytuacja. Tutaj fajny ten, na świeczki, takie coś. Jeszcze po przeczyszczeniu byłby igła. Ale jak na razie i tak śliczny. Nigdzie nie zniszczony. Fajne na świeczki, taki ozdoba, prawda? Jak najbardziej za. Bierzemy do naszej torby. Bieli. Torby z najnowszej rundy. I takie fanciki mamy na razie. I lecimy dalej. Gdzie jest telefon? Zobaczmy, którą mamy godzinę. Pierwsza, dwunasta czterdzieści dwa. Także spoko, jeszcze młoda pora. Tu taka miejscowa by była i zobaczcie. To co w paczce. Lancerto. Patrz. Śliczny, idealny stan Lancerto. Jeszcze w, w tych. Stan jak nowy. Rozmiary pozdrawiam. O mój czterdzieści cztery. Także mam buciki Lancerto. O, mój rozmiar, elegancko. Takich mi było trzeba. Normalnie dobre znalezisko, to dla mnie pójdzie. Także takie buciki, patrzcie, Lancerto. Świetny stan. Jak nowe i one akurat, one akurat pójdą dla mnie. Patrzcie, piękne. Fajne, nigdzie nie zniszczone, nigdzie nic. Jakby wczoraj były kupione. Prawda? Że dobra, bieli. Żebyśmy się pomieścili, nie? Żebyśmy się pomieścili. Bieli buciki. Lancerto, nie ma ceny? Jest i cena. Co ty gadasz? Nie wierzę, ty patrz. Ale jazda. Ty patrz, cena pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Skreślone na trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Cztery, cztery stówy, cztery stówy, takie butki Lancerto. Także jestem jak najbardziej za, ludzicha. Wy jak najbardziej jesteście za, czy nie? Bierzemy dalej. Wkładamy to do naszej torby, nie wiem jak to teraz wejdzie. I lecimy dalej.
Muszę znaleźć osobną torbę. A na razie lecimy tak. Torba pełna znalezisk.